Dzisiaj wrócimy do Biura Literackiego, którego komiks wcześniej omawialiśmy w ramach audycji, gdzie był to album z komiksami na podstawie wierszy.
Tak, komiks wierszem po ukraińsku.
Mówiąc dokładniej.
To była antologia komiksów z konkursu pod tym tematem, która była wydana w tym roku kalendarzowym. Natomiast nie idziemy w zasadzie chronologicznie, ponieważ do radia przenieśliśmy komiks, komiks wierszem w trybie żeńskim, który jest z zeszłego roku.
Tak jest.
Ale tradycyjnie forma jest zachowana ta sama. Najpierw mamy komiksy na podstawie wierszy autorek różnych. Potem mamy posłowie od jury, a następnie biosy autorów komiksów oraz same wiersze.
Tak jest.
I tutaj też rozpocznę od tego posłowia. Kiedy już był komiks wierszem po ukraińsku, to jury mniej więcej wiedziało, czego oczekiwać po e, tych komiksach nadesłanych do konkursu. Natomiast jakby to jest wcześniejsza edycja, więc my przez pryzmat e, możemy ocenić inaczej, znaczy mamy już pewne jakby zdanie na temat e, tych komiksów.
Tak jest.
Ponieważ no, pierwszym problemem, no jak tutaj chociażby mm, Sebastian Frąckiewicz zwraca uwagę, zwraca uwagę, że przekładanie języka literackiego na język komiksu ma bardzo długą tradycję, ale dotyczy to głównie prozy. Kiedy przyjrzymy się temu zjawisku bliżej, łatwo zauważyć, że tylko niewiele z tych prób kończy się sukcesem. Komiksowe adaptacje utworów poetyckich to zatem wyzwanie jeszcze trudniejsze niż operacja na prozie, tym bardziej, że występują o wiele rzadziej.
Tak, to jest, to jest prawda.
No i właśnie na tym polega problem, ponieważ jakby no, sami wiecie, czym jest poezja, że słowo często, no, zabawa słowem, zabawa znaczeniem tego słowa, za, zabawa również miejscem tego słowa, bo są te przecież te rymy, również są, tak, są również wiersze, gdzie mamy jakby ta przestrzeń między tymi słowami jest istotna, są pewne kompozycje tych e, słów.
Nie czuję, gdy rymuję.
No nie jestem ekspertem, tylko tak wiem, czego nauczyłem się z lekcji języka polskiego.
W szkole. <laughs>
Tak, wiem, że podmiot liryczny istnieje i że...
No teraz to już się powtarzasz.
No, no bo chodzi o to, że jakby poezja to jest inna bajka.
Mm.
My jesteśmy od komiksów, nie jesteśmy od poezji, więc zaznaczamy po prostu ten fakt i również, że to zjawisko adaptacji utworu lirycznego to nie jest taka łatwa sprawa. I w jaki sposób tutaj autorzy różnych komiksów z tego wybrnęli.
No nie. Znaczy, problem, który mieliśmy przy... Czy problem. Kiedy omawialiśmy poprzedni tom, ten świeższy, wspomnieliśmy o tym, że te zadanie bardzo można różnie potraktować. Zresztą cytowany przez ciebie Sebastian Frąckiewicz mówił o tym samym. Jak przenieść wiersz na komiks, żeby to była forma atrakcyjna? Ponieważ no, Można iść na zupełną łatwiznę i dorobić do tekstu po prostu ilustracje, które, które są interpretacją e, dla niego.
Mhm.
No, ale tak jak mówiłem, to jest takie pójście na łatwiznę i mało satysfakcjonujące tak naprawdę.
Z jednej strony pójście na łatwiznę, z drugiej strony to jakby pierwsze koty za płoty. Najpierw trzeba było pójść na łatwiznę, żeby dowiedzieć się, że jednak można oczekiwać czegoś więcej.
No oczywiście, tak, tak. No nie, nie, nie zaczniesz jakby tego typu próby bardzo oryginalnej od masterpiece, nie? Czegoś ponadprzeciętnego. Szczególnie, że y, jeśli dobrze pamiętam, y, w tym pierwszym tomie jest wspomniane, że nie, dla niektórych autorek to były w ogóle, to było jakby pierwsze w ogóle podejście do komiksu, tworzenia komiksu. I no cóż, ja powiem tak. Poprzedni tom mi się bardzo podobał, ponieważ tam było właśnie dużo takich eksperymentów.
Mhm.
Tutaj wyraźnie widać, że to jest chyba właśnie pierwsza próba, jeśli chodzi o tą tematykę. Czy raczej na pewno to była nowość w tym kontekście. Dlatego właśnie dużo tych prac jest właśnie takim jakby streszczeniem tych wierszy. I tylko nieliczne prace bawiły się tą formą i próbowały faktycznie przedstawić coś więcej, wyciągnąć coś więcej ogółem z tego tematu.
Ale z drugiej strony cały czas to są bardzo atrakcyjnie graficzne komiksy.
E, tak, to się muszę zgodzić. E,
Antologia no, charakteryzuje się tym, że to jest przekrój przez różne style i tutaj przez to, że to jest temat poezji, to mamy bardzo intrygujące przedstawienia plastyczne tych wierszy. Czasem to są e, no, rzeczy na pograniczu rysunku i malarstwa. Czasem to są takie pewne symboliczne, pewne uproszczenia w tym, tej grafice.
tak.
Czasem to jest monochromatyczna, czarno-biała taka dzierganina a la Thomas Ott. Czasem to są po prostu stylizowane rysunki na rysunki małej dziewczynki.
Tak, co oczywiście jest uzasadnione tematyką wiersza.
Tak. Innym razem to jest kolaż. Także pod względem artystycznym, jeśli chodzi o szatę graficzną, no to na pewno warto zaznaczyć, że ten album jest bardzo intrygujący, bardzo ciekawy i w tym momencie już zaznaczam, że polecamy to ludziom, którzy szukają w komiksie tego artystycznego odbicia.
Tak. Tak.
Że nie, nie chcecie, nie wiem, tych amerykańskiego stylu mainstreamowego, który jest taki czysty, poprawny, tylko lubicie eksperymenty, alternatywa, komiks eksperymentalny.
Eksperymenty.
No to w tym momencie właśnie Biuro Literackie w bardzo zgrabny sposób, trochę niewidoczny dla samego środowiska, mam wrażenie, uzupełnia tę lukę.
Tak.
Że jakby oczy środowiska, oczy tych fanów komiksów eksperyment, eksperymentalnego, komiksu artystycznego, dobra, wiem, że komiks artystyczny to jest masło maślane, ale myślę, że to sformułowanie w jakiś tam sposób charakteryzuje, o czym my mówimy, o jakim zjawisku, o jakich pracach.
Mhm.
To ludzie poszukują tego typu rzeczy w takich publikacjach jak Grupy Machine, w Centrali, w Kulturze Gniewu, u Timofa, też wydawnictwo komiksowe czasami wchodzi w ten, te, te, te klimaty. A gdzieś tak naprawdę jest to biuro literackie, które konsekwentnie prezentuje album, antologię z pracami na podstawie wierszy i one są dużo ciekawsze niż te alternatywy, niż te eksperymenty, które serwują regularne wydawnictwa komiksowe.
Mhm. Ja bym, ja powiem tak, z tym tomem byłem trochę mniej usatysfakcjonowany, jeśli chodzi o treść, bo tak jak mówiłem, tak jakby to były te pierwsze kroki, pierwsze koty za płoty, hehe.
Mhm. Mhm.
Ale no, no muszę przyznać faktycznie rację, że to jest taki, taki, taka nisza, którą, gdzie, gdzie ta luka musiała zostać uzupełniona. Biuro Literackie to zrobiło, z czego się bardzo cieszę. I no, cóż mogę powiedzieć, czekam na następny, ponieważ już y, kiedy mieliśmy tom o wierszach y, o Ukrainie, tam
Tak. Masa pomysłów.
tak, tam już było, du- tam naprawdę było tyle świetnych pomysłów, że sam byłem bardzo mile zaskoczony, ponieważ ja jako osoba, która y, po prostu jakoś tak po prostu nie, nie jest zainteresowana ogółem wierszami i tak dalej, to ja się świetnie tym bawiłem. I, i szczególnie jeśli osoba, która jest zainteresowana tą tematyką, tym bardziej powinna sięgnąć po wszystkie dotychczas wydane tomy z pracami konkursowymi biura.
Zgadza się. Także jeśli szukacie niebanalnej lektury, która prowokuje na wielu płaszczyznach, no to nie, czy...
Mm.
No bo wiecie, jeśli chodzi o poezję, zestawienie poezji z różnymi eksperymentalnymi kompozycjami, no to to są różne płaszczyzny. I to jeśli szukacie takich prowokacji w sztuce, jaką jest komiks, to zapraszamy was do pozycji z wydawnictwa Biuro Literackie do albumu Komiks wierszem w trybie żeńskim.
Bada boom.